Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym vlogu. Słuchajcie, trzeba ogarnąć życie. Wróciliśmy z Irlandii, walizki jeszcze są nierozpakowane, mimo tego, że wróciliśmy dwa albo trzy, dwa dni temu, ale mieliśmy start nowego dropu, musieliśmy też w tym samym dniu jeszcze pojechać po miśki, więc teraz czas to ogarniać, przez to też, że wyjeżdżaliśmy w bardzo dużym pośpiechu, bo też wtedy tego samego dnia odwoziliśmy misiaki do Żar. To jest straszny bałagan na chacie i po prostu chciałabym dzisiaj spędzić czas na ogarnianiu wszystkiego. Przyszło też o dziwo dużo paczek, bo ja ostatnio dużo mniej tych paczek P R-owych dostaję, a teraz jak przyjechałam, to było ich ponad sześć i wczoraj jeszcze przyszły, dzisiaj przed chwilą jakaś paczka przyszła, nie mam pojęcia, co to jest, więc ym, zabieramy się za porządki i właśnie mam tutaj swoją walizkę i w ogóle wzięłam na ten wyjazd, jak oglądaliście ten haul z Zalando, to ym, pokazywałam Wam tą kamizelkę z marki Villa w rozmiarze trzydzieści sześć. Ja ją ostatecznie zostawiłam i wzięłam ją ze sobą na wyjazd i słuchajcie, jestem zakochana. Jeżeli one jeszcze są dostępne, bo ja jak ja chciałam ją kupić, to jej nie było, ale potem ona wróciła, bo dostałam powiadomienie, bo sobie zawsze się zapisuję do powiadomień i ona wróciła i kupiłam i jestem z niej mega zadowolona, więc jak coś, to Wam polecam. Więc teraz muszę sobie porozdzielać te rzeczy do prania. W ogóle tutaj mam jeszcze spodnie Alana, w ogóle to już jest, no i właśnie wylatuje z niego bagno, bo jejku, serio? Dobra, inaczej muszę to zrobić, ale w ostatni dzień e, poszliśmy na taki punkt widokowy, no i przez to, że po prostu w Irlandii cały czas pada, to te wejścia są dosyć śliskie, a Alan wchodził tam w wansach i słuchajcie, cztery razy pod rząd się wywalił i e, już po tym czwartym razie ja widziałam jego minę i mi się z jednej strony chciało tak śmiać, bo to było po prostu komiczne, że Alan wstawał i od razu się wywalał, e, ale w tamtym momencie on był bardzo, bardzo wkurzony, bo już miał dosyć, ale potem też się z tego śmiał, więc to nie jest tak, że ja jestem jakimś strasznym człowiekiem. Ale no właśnie całe spodnie ma uwalone, więc to oczywiście, no jak wszystko idzie do prania. Też w ogóle jak miałam na sobie te dwa swetry, szczególnie ten, to była masa pytań, co to są za swetry i ten jest, słuchajcie, z Kapala. Ja Wam go pokazywałam w tym filmie, gdzie szukam różnych, gdzie chodzę z Wami po sklepach i szukam jakichś fajnych rzeczy. To właśnie to był ten sweter i bardzo dużo z Was o niego pytało, więc daję Wam znać, że to jest sweter z Kapala. Niestety nie wiem, czy on jest jeszcze dostępny i tu jest pięćdziesiąt procent bawełny i pięćdziesiąt procent poliestru, tak, akrylu. Więc to jest ten sweter, a ten biały był z H M u, ale on jest sprzed dwóch lat, więc tutaj już niestety Wam nie pomogę.
Dobra, i w ogóle wiecie, co jeszcze ja zrobiłam? Ja miałam te swoje ulubione spodnie. W ogóle historia po kolei z każdą rzeczą mogę wam opowiedzieć. I ja się w nich, może nie, że się, raz się wywaliłam prawie, ale pośliznęłam się o błoto i ono aż tak chlusło mi na te spodnie i byłam tak zła. I e, przez to, że wzięłam dosyć mało parę spodni, bo wzięłam trzy. No dobra, to może nie jest tak mało, ale no jedne takie jasne. E, I to chciałam je wytrze- chciałam je wyczyścić w hotelu i patrzcie, co sobie zrobiłam. Widzicie te wszystkie tutaj rany? To są właśnie rany od szorowania jeansów. Tutaj mam od ym, statywu do telefonu, bo mnie tak dziabnął i po prostu aż mi się krew wylała. A to jest radość misia, jak wróciliśmy z wyjazdu. Wczoraj właśnie byłam też na paznokciach, więc teraz wam pokażę paznokcie. Agnieszka jak zobaczyła moje palce, to ręce stwierdziła, że brakuje mi tylko tutaj złamania. Więc oby nie. Ale teraz sobie zrobię właśnie takie delikatne paznokcie. Dobra, więc zabieram się za rozpakowywanie. Sorry za straszne światło, ale jak robię się pranie, pomyślałam, że to jest ten czas, żeby wyprać też te kurtki, których nie noszę i sprzedać je na Vinted. Więc może przejdźmy razem przez nie i zdecydujmy, co zostaje, co nie. Bo tak naprawdę wydaje mi się, że połowy się pozbędę. Więc zaczynamy od samego początku. To tutaj mam kurtkę z Armaniego, którą kupiłam w tamtym roku, więc oczywiście zostaje. To jest ten nowy koszyk z Zary, zostaje. Tutaj mam właśnie taką oversize'ową ala kurtkę skórzaną z Stradivariusa, ona też zostaje. Teraz sobie na wyjazd kupiłam tą taką baseballówkę, bo już taką chciałam od dawna i ta jest z Pull and Bear i muszę wam powiedzieć, że mimo tego, że nie ma tutaj żadnego wypełnienia, to ona jest naprawdę ciepła i bardzo fajnie wygląda. Jak tam widzieliście już mojego vloga z Irlandii, albo tam zdjęcia, to widzieliście, więc jestem z niej mega zadowolona. Jak coś, ja mam ją w rozmiarze S, więc oczywiście zostaje. Widać, że lubię temat kożuszków. Kolejny kożuszek ze Stradivariusa też zostaje. Później mam kurtkę i to jest ta nowa kurtka z Massimo Dutti. Jeszcze jest z metką, bo po prostu jej nie nosiłam, ale teraz będę już, bo się robi zimno. I to są właśnie te kurtki, które tak naprawdę najczęściej nosiłam, bo tu mamy taką kurtką, krótką puchową i myślę, że nie będę już ich nosić. Mam właśnie dwie takie, bo mam tą czarną i mam taką różową. To jest dokładnie to samo, więc one pójdą na sprzedaż. W sumie nie wiem, czy powinnam z wieszaków ściągać. Dobra, wezmę jeden, który będzie się odkręcał. E, tutaj mam takie... Ojejku, to, to jest strasznie stare. A, bo to jest taki, widzicie, zapinany. Bo widzę, że on jeszcze jest Shein, a ja na Shein nie robię już od kilku lat y, zakupów, więc to idzie. Tak samo jak ten y, płaszczyk ze Stradivariusa, dlatego że po prostu to nie jest do końca... Ja wolę po prostu bardziej oversize'owe w tym momencie. Trochę w nim wchodzi, chodziłam, więc nie jest mi też przykro. I tutaj, kurczę, z tym nie wiem, co mam zrobić, bo też wydaje mi się, że już raczej nie będę w nim chodzić. To jest taki kożuszek z H and M-u puchowy, chociaż wydaje mi się, że rok temu go nosiłam jeszcze, więc może go zostawię. Jak w tym sezonie nie będę w nim chodzić, to wtedy go sprzedam. I tu kolejny y, mój zakup sprzed kilku lat, nieprzemyślany, bo jeszcze jest metka, więc nie będę się tłumaczyć ze swoich czynów sprzed kilku lat, bo dobrze wiemy, że kiedyś miałam problem z zakupami. E, mimo tego, że zawsze się tego wypierałam. E, chociaż wiedziałam w głębi serca, że jednak trochę za dużo kupuję. E, kolejny trench, taki krótki ze Stradivariusa, też już w nim nie chodzę. I tu mamy takiego misia. Ja pamiętam, jak było zawsze masa pytań o niego. On jest z Reserved i też już nie, w nim nie chodzę. Ale tutaj mamy taki kożuszek ze Stradivariusa i ja go bardzo lubię, więc oczywiście on zostaje. Tu mam tą kurtkę z Zary, ona jest, to jest ta dwustronna i ja ją kiedyś bardzo lubiłam, ale też w tym sezonie już jej nie nosiłam, więc myślę, że mogę ją sprzedać. I ja wiem, że ja w większości tego nie muszę tłumaczyć, ale dla tej cząstki, dla której muszę. Tak, to są dwie kurtki Alana, ma jeszcze jedną i jakby chciał, może mieć ich więcej. To jest jego wybór, że ma tylko dwie i proszę na mnie nie krzyczeć, że ja mu zajmuję tyle miejsca, a on ma tylko tyle, bo jakby chciał, to byśmy się dogadali. Ma swoją osobną szafę jeszcze w sypialni, więc żeby nie było, że jestem straszna i nie daję miejsca mojemu narzeczonemu na trzymanie kurtek, to to jest jego normalny wybór i każdy tutaj jest zadowolony. Ja wiem, że ja nie musiałam tego mówić, ale w razie co, gdyby ktoś chciał się do tego przyczepić, bo wiem, że są tacy ludzie. Dobra, więc y, ja teraz muszę te rzeczy obfocić, chociaż światło jest naprawdę bardzo słabe dzisiaj, ale może mi się uda, bo ja zawsze robię tutaj po prostu na szafie. E, właśnie potrzebuję takiego wieszaka ruchomego. Zrobię foty, wypiorę te płaszcze i dopiero wtedy je wystawię, bo ja nigdy nie daję niepranych rzeczy, tak po prostu to jest, że na świeżo piorę i od razu wysyłam e, i będę miała już jedną część e, rzeczy do wysłania, do, do wystawiania na Vinted z głowy, bo jeszcze mam zaległe te rzeczy z drugiego sprzątania, e, więc tutaj proszę bardzo robię dodatkowe sprzątanie na vlogu, mam nadzieję, że Wam się to podobało. Ale ogólnie powiem Wam, że jestem też zadowolona ze swojej kolekcji kurtek, bo faktycznie to jest to, co noszę. Jedna tylko rzecz, i za która mi bardzo mocno chodzi za, po głowie, to jest płaszcz wełniany, bo takiego nie mam. Skłamałabym. Mam, ale właśnie chcę go sprzedać, dlatego że znowu przegapiłam termin, to też było chyba ze dwa lata temu, ten z Zary wełniany, ale on jest beżowy i to jednak nie jest mój kolor i to nie jest mój rozmiar, więc chcę go sprzedać i myślałam właśnie, że za to wszystko kupiłabym sobie nowy płaszcz, tylko właśnie myślałam o tym z Zary, ale on ma chyba sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt procent wełny i reszta to jest chyba poliester, a widziałam, że w polskiej marce jest płaszcz w stu procentach, nie, w osiemdziesięciu procentach z wełny, dziesięć procent kaszmir, reszta to poliester i em, środek jest z wiskozy. I zastanawiam się właśnie nad nim, tylko boję się, czy on nie będzie za bardzo taki strukturalny, no bo ja jednak jestem fanką oversize'owych rzeczy i takich luźniejszych, tak jak ten trench z Massimo Dutti, mimo tego, że on jest X S, to jednak jest troszeczkę większy i ten z Zary mi najbardziej pasuje, no ale może mi się jednak uda ten z tej polskiej marki, bym go przy-, kupiła, przymierzyła, jakby mi po prostu coś nie leżało, to mogę go zawsze zwrócić, ale yy, myślę, że jak właśnie sprzedam to i sprzedam ten płaszcz z Zary, to wtedy uzbieram, albo ewentualnie będę musiała coś dołożyć. Ale to jest bardzo rozsądne, tak? Czyli sprzedaję większość i kupuję jedną porządną rzecz, więc jest dobrze. Idę robić foty. Gdyby ktoś jeszcze się pytał o tą szafę, to ona jest robiona na zamówienie w miejscu, które już niestety nie istnieje. <laughs> Ale że zabawnych rzeczy. Pamiętacie tą stolarnię, która nam robiła kuchnię i te wszystkie drewniane rzeczy na chacie? To my czekaliśmy jeszcze na jedną półkę w biurze i się nie doczekaliśmy jej. Oni po prostu się zamknęli i nie ma. Mimo tego, że ta półka była, słuchajcie, już gotowa. Oni, my im nie zapłaciliśmy jeszcze, ale półka była już gotowa. Więc oni mogli po prostu przyjechać, zamontować nam ją i by mieli kilka stówek do przodu. Ale tego nie zrobili. I musieli pewnie tę półkę po prostu wyrzucić do śmieci, no bo nie wiem, co innego z nią zrobili. Więc ciekawie.
Właśnie przeczytałam, że Szwalnia wysłała nam body na długi rękaw. Yy, I będą niedługo w sprzedaży. Na razie w czterech odcieniach. Nie, w trzech. Ale to dam wam znać, jak one dojdą. Yy, tutaj w kuchni tego nie widzicie, bo akurat jesteście ustawieni tak, że tu jest w miarę porządek. Wczoraj właśnie jeszcze jechaliśmy kupić miśkom nową karmę, bo już im się... Znaczy nową, tą samą, bo oni jedzą teraz tą z Oriena. Chcieliśmy, Pluszak na początku jadł Pacifikę, em, tą taką, nie pamiętam jak to dalej leciało, coś tam Pacifikę rybną, ale ta bardziej im pasuje, więc na razie jedzą tą, dopóki nie dostaniemy rozpiski od dietetyka psiego. I w ogóle Pluszak w tym momencie, słuchajcie, jest przez dwanaście godzin u weterynarza i co godzinę ma pobieraną krew, żeby ustalić konkretnie, jakie dawki em, i ile powinien dostawać tej insuliny, więc y, dostał śniadanie tam i już po godzinie y, zaczęło mu spadać, więc to jest dobry znak, czyli że ta insulina, możliwe, że ta, ta dawka jest ok. No ale zobaczymy właśnie, jak będzie po drugiej, bo nasz weterynarz wcześniejszy dawał, kazał nam dawać insulinę raz dziennie, co u niego zdecydowanie nie wystarcza, więc e, sprawdzimy, jak coś nie jest sam. Chociaż też to, co mnie zainteresowało, zdziwiło w sumie. Pani powiedziała, że można zostawić psa w klatce i tak ludzie robią. Ja sobie nie wyobrażam, żeby coś takiego zrobić. No i po prostu Alan y, jest tam z nim, ja jestem tutaj z misiem y, i Alan sobie tam normalnie, wiecie, pracuje, obok jest kawiarnia, więc nie jest tak źle. No ale szkoda mi Pluszka, bo na ten moment on miał już pobrane trzy razy. Możliwe, że to nie będzie dwanaście godzin, a sześć, ale to wszystko zależy od tego, jakie będzie miał wyniki, więc po godzinie insuliny no, ten poziom cukru zaczął już spadać tak dobrze, więc to jest ok, więc możliwe, że wystarczy dołożyć drugą taką samą dawkę i będzie już super. No też jeżeli chodzi w ogóle o jego zachowanie, to naprawdę teraz jest dużo, dużo lepiej niż było wcześniej. Właśnie nie wiem, czy tam słyszeliście, ale pralka się właśnie już pierwsza wyprała, więc teraz myślę, że na razie nie będę wstawiać naszych rzeczy, tylko właśnie wypiorę sobie te kurtki, żeby jak najszybciej to wrzucić, no bo wiecie, teraz jak już to wyciągnęłam, to teraz mi to leży na środku pokoju, e, więc żeby nie przeszkadzało, to chcę to jak najszybciej wrzucić i po prostu wysłać, e, ale najpierw muszę oczywiście to wyprać, więc e, zrobię to, ale najpierw właśnie robię sobie omleta i zrobię tego co zawsze, czyli trzy jajka, piętnaście gramów mąki, piętnaście gramów budyniu waniliowego, na wierzch cztery kostki czekolady i będzie ready. Tak to wygląda. Zacznijmy sprzątanie.
Przerwa w sprzątaniu, a tak naprawdę to jego część, dlatego że chcę otworzyć z wami te paczki P R-owe, które do mnie przyszły, bo nie nagrywam już takich osobnych filmów, a że teraz się zebrało, to zobaczymy coś ciekawego. I na początku nie kumałam, co to jest za paczka, ale potem to otworzyłam to i to jest paczka y, od Michała Dąbrowskiego, od tego, że zakupiłam jego kurs, bo na live mówił, że właśnie pierwsze chyba pięćdziesiąt osób dostanie paczkę i dostaliśmy z Brity e, insekty z indykiem, z łososiem i z tuńczykiem. Miśki tak średnio z tymi rybami, więc zobaczymy, bo mamy tutaj jednego piesiorka, tylko on leży na pleckach aktualnie. Misio, jedzonko! Dobra, więc sprawdźmy, chodź misiu. O nie, wysypało mi się, o nie, wysypało mi się wszystkie misio. Bo tu jest dla ciebie paczuszka, wiesz? Poczekaj, jak nie ma teraz pluszka, to mogę ci dać. Leżeć. Super! Haps. Mhm. Oni się ostatnio po prostu zrobili tak wybredni. Czemu nie chcesz teraz tego zjeść? Gorzej niż ze mną, jak byłam dzieckiem. Bo ja, ja jestem do dzisiaj wybredna, ale ty to już przesadzasz. No, to jest to, co masz tutaj, zobacz. No. Lecimy z paczkami. Może wam pokażę właśnie na początku tą paczkę z Resibo, bo ja już ją otworzyłam wcześniej, bo ja ją dostałam przed wyjazdem. To wszystko, co wam tutaj pokazuję, to są tylko paczki P R-owe, to nie, nie jest żadna współpraca płatna ani barterowa. E, więc dostałam tą całą nową kolekcję i słuchajcie, tak mnie bardzo zainteresowało e, to iGuru, że ja już go używam. I to jest dokładniej e, arcykoncentrat pod oczy i mamy tutaj peptydy miedziane. I jak ja to zobaczyłam, to pierwsze co zrobiłam, to po prostu wyciągnęłam, dlatego że to jest składnik, który bardzo mnie interesuje. Ja jeszcze nie miałam okazji, że właśnie, żeby go przetestować, bo wiem, że na pewno te peptydy miedziowe są w tym takim serum z, w bufecie z The Ordinary. Tam bufet plus właśnie peptydy miedziowe i podobno to jest super. Więc jak tylko to dostałam, to od razu zaczęłam tego używać. Mam tu jeszcze witaminę C i jeden procent retinolu. I słuchajcie, konsystencja, w ogóle opakowanie.
Zacznijmy od tego. Widzę, że Resibo robi się bardzo taką fancy marką, co oczywiście bardzo mi się podoba. I konsystencja, to jak nawilża tą okolicę pod oczami, to jak ona jest ładnie taka nawilżona i odżywiona następnego dnia, to nie mam pytań. Naprawdę. Jak, jeżeli chodzi właśnie o Resibo, to tak naprawdę najbardziej polubiłam się z tym ich żelem do mycia twarzy i inne produkty stricte do twarzy jakoś super. Nie kojarzę nic innego, co by było dla mnie aż takim mega fajnym produktem, ale to... I tak bardzo mi się to spodobało, że teraz skończę jedną serum z witaminą C. Misio, chcesz jeszcze? I użyję sobie tego z Resibo, bo oni też wypuścili latem. Chcesz? Zastanów się. Już nie. Zostaw. Na mnie. Okej, bierz! Więc na pewno będę testować to serum z witaminą C z Resibo. I dalej w tej paczce było Baby Face. To jest taka multikwasowa esencja odnawiaj- odnawiająca i arcykrem do szyi i dekoltu. Nigdy nie miałam takiego produktu stricte do szyi i dekoltu, więc no jeszcze go nie otwierałam, ale jak przeczytałam to Baby Face, to bardzo mnie podekscytowało też. To jest pobudzenie odnowy komórkowej. E, mamy tutaj właśnie kwasy A H A i P H A, kwas glikolowy, migdałowy doskonale nawilżają i wygładzają powierzchnię skóry. Kwas e, traneksamowy rozjaśnia przebarwienia i wyrównuje koloryt, a glukonolakton zwęża pory i ujędrnia. Już po kilku użyciach. Zobaczysz. Ja teraz użyłam tego retinalu, więc yy, i zaczęłam go używać częściej, więc nie wiem, czy powinnam to włączać, ale bardzo mnie interesuje w ogóle ta nazwa Baby Face i tak dalej. Bardzo podoba mi się to, w jakim kierunku idzie Resibo, bo troszeczkę bardziej właśnie się otwierają na takie mocniejsze składniki, co bardzo mi się podoba, więc będę testować. To jest od Eveline i dostałam to, to jest w ogóle strasznie ciężkie i nie mam pojęcia, co to jest. Okej, dobra, chyba to są produkty do włosów. Tutaj ci będę tak. A? Fajne. Mizianko. Będziemy się tak stymulować y, sierść, żebyś miał jeszcze piękniejszą. I tu mamy... A, a to nie jest ta Einbio, ym, to nie jest ta kolekcja, która jest w Biedrze? Tak mi się wydaje, bo mamy tutaj właśnie balansujący szampon, mamy oczyszczający peeling, a on jest, a on jest z kwasami, o to super. To bardzo fajnie. Wzmacniający wcierkę, wzmacniająca wcierka do skóry głowy i włosów. Yy, olejkowa maska, o, patrzcie, to są dwie olejkowe maski do włosów wysokoporowatych i średnio. W średnio mamy olej sezamowy, fitokreatynę, olej z nasion baobabu, aloes, masło shea, olej makadamia i olej z awokado. A jak to wygląda? A dobra, zamknięte jest. I tu mamy olej osiem w jednym do olejowania. Do olejowania! Uuu.
Tego jestem ciekawa. Mamy tutaj olej z musztardowy, olej z czarnuszki, olej z pestek winogron, olej z baobabu, olej lniany, olej ze słodkich migdałów, olej sezamowy i olej makadamia. Ja bardzo lubię takie olejki, bo praktycznie, że co drugie mycie olejuję włosy, więc będę testować. Patrzcie, jak chłopczyk się zmęczył. Więc bardzo dziękuję Eveline. I słuchajcie, dostałam dwa kalendarze adwentowe. Dostałam pierwszy z Glam Shopu i w ogóle powiem Wam, że co roku wydaje mi się, że one są coraz lepiej zrobione, bo tu już jest naprawdę, bo wiecie, zazwyczaj te kalendarze tak na koniec to one już były styrane życiem, a tu widzę, że teraz jest tak konkretniej zrobione, bo to jest takie po prostu zamykane pudło, więc fajnie. Co to jest, misio? I teraz powiedzcie mi, czy wy chcecie, żebym ja otworzyła ten kalendarz w osobnym filmie teraz, czy mam zostawić go na y, Vlogmas, bo będzie w tym roku Vlogmas, przynajmniej będę, tak jak zawsze, jeżeli po prostu będę umierać, to nie będę nagrywać, ale jeżeli będzie ok, to postaram się nagrywać. Teraz też będzie troszeczkę e, inaczej to wszystko wyglądało, no bo jednak mam swoją markę odzieżową, którą już mogę pokazywać, więc pewnie też jakiś backstage e, z tego, tema- tego tematu się pojawi, więc coś nowego. E, dajcie znać, czy co robimy z tymi kalendarzami. A drugi kalendarz, który dostałam, o, on też jest super ładny. Nie wyjmę go teraz sama, więc e, tak wam pokażę, ale jest super ładny. To jest kalendarz z The Body Shopu. Bardzo dziękuję. Czekajcie, czy ja mogę go jakoś otworzyć? No nie, nie dam rady, ale bardzo podoba mi się to opakowanie. Więc to jest chyba już ostatnia paczka. Możliwe, że gdzieś mam jeszcze jakieś, ale jestem w trakcie sprzątania, więc ja może teraz po prostu do tego sprzątania wrócę i widzę się z wami potem. Wiecie co, mamy godzinę piętnastą trzydzieści siedem. Jest już ciemno, ale wychodzę teraz z Pompkiem, tylko muszę przygotować karmę. Ja zawsze biorę karmę w taki woreczek z It Cosmetics i po prostu na treningu, zobaczcie, już nie ma praktycznie nic. Ale ja wszystko przesypię do miski, tak będzie, będzie mi łatwiej, jak sobie do miski przesypię. Więc zobaczmy, ile tutaj będzie tej karmy. Hmm.
Dobra, wiecie co, otworzę nową, bo tu jest tylko trzynaście gramów i one jeszcze są takie popękane. I lecimy, dlatego że jednak pluszak nie musi być tam e, aż dwanaście godzin, tylko sześć, więc za niedługo będą wracać. Więc ja teraz sobie właśnie polecę z misiem, a potem jak wróci, jak wrócimy, to polecę z pluszkiem, żeby się chłopak chociaż trochę zrelaksował po tym całym dniu wbijania igły. On już miał wszystkie kolory chyba y, tych bandaży, nie, to nie to są bandaże, to w sumie samouciskowe, więc tak. Y, no, ja też się już przebrałam. Ta bluza, słuchajcie, chyba się wyprzedała w ogóle w dziesięć minut. I my też zrobiliśmy tak, że y, zrobiliśmy dużo mniej graficznych niż z haftem, dlatego że jak y, na początku naszej działalności, czyli chyba w kwietniu, pytałam się Was, czy wolicie graficzne czy hafty, to było chyba trzydzieści na graficzne, a sześćdziesiąt na hafty, więc też zrobiliśmy, nie wiem czy w sumie taki stosunek, bo ja tam z liczbami nie za bardzo umiem, ale zrobiliśmy dużo mniej tej grafiki, a okazało się, że wszyscy są tak zakochani w tej grafice, że ona przede wszystkim się sprzedaje, a nie hafty. Więc będziemy na pewno robić kolejną partię. Ogromnie się cieszę, że Wam się ona podoba. Ona została stworzona przez graficzkę, którą wynajęliśmy właśnie do tego celu. Szukaliśmy w Polsce na różnych stronach i jej prace nam się najbardziej podobały, więc odezwaliśmy się do niej. No i właśnie stworzyła nam coś takiego i bardzo mi się to podoba, więc też się cieszę, że Wy jesteście zadowoleni i że Wam też się spodobało, bo no wiecie, grafika nie każdemu będzie się podobała i nie każdemu będzie ona pasowała, a tutaj wydaje mi się, że trafiliśmy w dziesiątkę, więc bardzo mnie to cieszy, bo t-shirtów czarnych też już nie ma. Brązowe są i słuchajcie, w ogóle z tymi brązowymi jest tak, że no czarne możemy kupić, tam jest minimalna ilość, ale można kupić dużo mniej. Natomiast ten brąz to jest brąz stworzony specjalnie dla nas, to jest chocolate brown i musieliśmy go kupić tyle, że nie wiem, czy to nam się będzie opłacało, dlatego że po sprzedaży zdecydowanie widać, że wolicie czarne, więc też jeżeli zastanawiacie się, czy będą inne kolory t-shirtów, to to jest mało prawdopodobne, dlatego że po prostu musimy, musielibyśmy zamówić bardzo dużo belek i to jest na tyle dużo belek, że no nie wiem, przez ile czasu jeszcze będziemy robić te brązowe, no ale biznes to biznes, tak? Więc po prostu daję Wam taki mały insight, a teraz lecę, bo jest, no, tak jak mówiłam, prawie że szesnasta, piętnasta czterdzieści i się już robi ciemno. Tak tego nie lubię. Ja zaraz będę musiała wychodzić z nimi o czternastej, żeby wychodzić w dzień. Lecę. Nie. Na mnie? Dobrze.
No, leżeć? Dobrze! Super! Bardzo ładnie. Ślicznie. Do góry? Piąta. Siad. Jaki jesteś dzisiaj? No właśnie, taki. Zapomniałam wziąć za pierwszym razem. To teraz nadrabiam, tak? Będziesz się bawić piłeczką i szarp a szarpakiem? Nie, piłeczka lepsza. Dawaj, dawaj. Ale jesteś groźny. Wolisz piłkę? Rzucić ci? Siad? Mamy wymiankę. Maltuś jak usłyszał, że idziemy na spacer, to był taki szczęśliwy. Cały dzień go katowali. I idziemy sobie, na, na razie on sam wybiera spacer, więc doszliśmy tutaj, jesteśmy tutaj przy Teatrze Lalek. Tutaj jest ten hotel piękny. A zaczęłam nagrywać, bo chcę wam pokazać to, jak to pięknie wygląda. Słuchajcie, no jest ciemno już i to się tak świeci mega. Właśnie siedzę i montuję tego vloga, nie pożegnałam się z wami, więc robię to. Mam nadzieję, że ten vlog wam się spodobał. Dajcie znać, czy tak było i widzimy się w sobotę. Do zobaczenia. Pa!